W pokoju Chrystusa witam Cię serdecznie. W sercu moim tli się światło. Miłość Boża płonie w nim. W ciszy, gdzie modlitwa wznosi serce ku Bogu, jak dźwięk dzwonów w rym. Duch Święty w nas tka niebo, choć życie jest pełne burz, Jego pokój zawsze nas unosi w wyższy stan, przemieniając nasze dni, na ścieżkach wiary prowadzi nas. W każdej chwili, w każdej ciszy Jego obecność w sercu to nasz skarb. W każdej chwili, w każdej ciszy Jego obecność w sercu to nasz skarb. Dziś gromadzimy się w imię Jezusa Chrystusa, otwierając serca na działanie Ducha Świętego. To On prowadzi nas w prawdzie, rozpala w nas miłość i umacnia naszą wiarę. W ten piękny dzień niech Jego tchnienie napełni nas spokojem i radością, abyśmy mogli coraz pełniej żyć Ewangelią i świadczyć o Bożej obecności w świecie. Prośmy, by Duch Święty przeniknął nasze myśli, słowa i czyny, byśmy stali się narzędziami Bożej miłości. Bracia i siostry, módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracie, siostro, gdy powierzysz swoje życie Duchowi Świętemu, każdy dzień stanie się drogą łaski, a twoje serce świątynią Bożej obecności. Duchu Święty, Pocieszycielu i Nauczycielu, przychodzimy dziś do Ciebie z otwartymi sercami. Napełnij nas swoją światłością, abyśmy rozpoznawali Bożą wolę. Napełnij nas swoją mocą, abyśmy nie lękali się świadczyć o Chrystusie. Napełnij nas swoją miłością, abyśmy w jedności budowali Kościół.
Duchu mądrości, prowadź nas w codziennych wyborach. Duchu radości, rozpal w nas ogień żywej wiary. Duchu pokoju, wlej w nasze serca ciszę, w której usłyszymy Boży głos. Przyjdź, Duchu Święty, i odnów nasze życie, abyśmy stali się światłem dla świata, miłością dla potrzebujących i świadkami Twojej prawdy. Amen. Bracia i siostry, niech Pan błogosławi was i strzeże. Niech Duch Święty napełnia wasze serca swoją mocą, abyście kroczyli drogą wiary z odwagą i miłością. Niech Jezus Chrystus będzie waszym światłem, które rozprasza wszelką ciemność i prowadzi ku prawdzie. Niech wasze dni wypełnia pokój, a wasze serca niech biją w rytmie Bożej miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracie, siostro, kto otwiera serce na Ducha Świętego, ten nigdy nie będzie samotny, bo miłość Boża zamieszka w nim na zawsze. Amen. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź, napełnij nas. Duchu Święty, przyjdź, prowadź nas, prowadź nas. Pocieszycielu, rozpal w sercach żar. Niech Twój ogień płonie w nas. Pocieszycielu, rozpal żar. Niech Twój ogień płonie w nas. Duchu Święty, przyjdź, napełnij nas. Prowadź nas, Duchu Święty.
Duchu Święty, przyjdź, napełnij nas. Pocieszycielu, rozpal w sercach żar. Niech Twój ogień płonie w nas. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź. Rozpal w nas żar. Módl się z nami, Duchu Święty. Módl się z nami, Duchu Święty.